Stworzyliśmy piosenkę z Post Malone'em. I tytuł tego filmu to nie jest clickbait. Polecieliśmy do Rzymu, żeby wbić się na backstage prywatnego na 200 osób koncertu Post Malone'a.
David, we love you so fucking much, man.
Utwór pojawi się jutro na moim kanale o godzinie 18:00. Siema. Generalnie kilka miesięcy temu natknąłem się na TikToka, gdzie pewien producent zrobił kolaborację z osobą z ulicy. Są to filmy, w których ktoś idzie na ulicę, nagrywa sobie sample.
Do you mind singing something real quick?
What for?
Just like a music project?
'Cause I'm a passenger.
Następnie sample te wrzuca do programu i tworzy z tego piosenkę.
'Cause I'm a passenger.
W tamtym momencie pojawiła mi się myśl, kurde, co gdyby zrobić to samo, ale z jakimś popularnym artystą? Tylko że skala tego wydarzenia nie była aż tak mocna, nie? Ten film nie byłby aż tak bardzo fajny. No bo pewnie tego typu materiały są bardzo łatwo dostępne i generalnie z polskimi artystami pewnie ktoś już to zrobił. Chciałem zrobić coś więcej. I wpadł mi do głowy pomysł, że musi to być zagraniczny artysta. Żeby to było grube, to musi być ktoś, kogo znają wszyscy. Każdy z was oglądając ten film, wasi rodzice, wasi dziadkowie, wszyscy. Wiecie, taka gwiazda światowego formatu. Zacząłem przeglądać wydarzenia w Polsce, na świecie. Stworzyłem sobie listę potencjalnych artystów, do których mógłbym się udać, a następnie zacząłem do nich pisać. Pisałem na Facebooku, na Instagramie, na mailu, wszędzie, gdzie tylko da się zaczepić danego artystę, tylko po to, żeby zrobić z nim jakiegoś crossa. No i zgadnijcie co? Nikt nie odpisał. To było bardziej niż pewne, to są osoby, które mają miliony followów. Zacząłem przekminiać, co mogę zrobić jeszcze, aby ten film wypalił. Wtedy wyhaczyłem, że w sumie można by zacząć pisać do menadżerów. Więc zacząłem szukać w internecie, kto jest menadżerem danego artysty, bądź jaki label prowadzi danego artystę. I w ostatnim momencie, kiedy zacząłem się już w zasadzie poddawać, odpisała mi na maila Paulina. Paulina z Universal Music Polska napisała do mnie maila, w którym dała mi znać, że jest to możliwe. I gwiazdą, którą udało się wyhaczyć, był Post Malone. To jest idealna osoba do kolaboracji, wszyscy ją znają. I patrząc na koncept tego filmu, wydawała mi się to idealna osoba. Jest to zagraniczny raper z mega dużymi zasięgami, którego znają wszyscy. I w tamtym momencie sobie pomyślałem, że gdyby to się udało, to ten film naprawdę będzie gruby. Nie ma lepszego kandydata niż Post Malone. Więc ustawiłem się na spotkanie z Pauliną w celu omówienia szczegółów całego konceptu. Wytłumaczyłem jej, że chciałbym zrobić piosenkę z tym artystą. Jaki był plan? 3 czerwca Post Malone wydał swój najnowszy album 12 Carat Toothache. 12 Carat Toothache. Nie potrafię tego wymówić, macie tutaj tłumacza Google'a.
12 karat toothache.
I na ramach promocji tego albumu ma on dać ekskluzywny koncert w Rzymie. Koncert miał być czymś kameralnym, zamkniętym wydarzeniem dla 200 osób. Idealne, to jest to jest dokładnie to, czego potrzebujemy. Wstęp na niego mają mieć wyłącznie osoby zaproszone przez różne oddziały Universal Music Polska na świecie. Idealnie! Na papierze, bo potem się okazało, że jednak nie. No ale największy problem jest to, że dostaliśmy informację, iż prawdopodobnie nie będziemy mogli tam wnieść sprzętu, który mamy, czyli lustrzanki i mikrofonu. Co to znaczy? To znaczy, że nawet jeżeli tam polecę i nawet się z nim spotkam, to nie będę mógł tego zarejestrować i nie zrobię z tego filmu. To jest m.in. powód, dla którego nagrywam właśnie w taki sposób narrację. Tak więc postanowiliśmy postawić wszystko na jedną kartę i spróbować przemycić tam sprzęt. Czwartek, 23 czerwca, godzina 14:54, o godzinie 17:45 wylatujemy do Rzymu na koncert. Najgorsze jest w tym wszystkim to, że my nie wiemy, czy nam się w ogóle uda. Lecimy do Rzymu tylko po to, żeby nagrać te sample, a nawet nie wiemy, czy nam wyjdzie. Chodźcie, zczekinujemy.
Piątek 13:30, przylecieliśmy wczoraj, zameldowaliśmy się w hotelu, więc nie wiem, czy nam się uda wnieść sprzęt. Liczę na to, że tak. Jeżeli nie, to użyjemy po prostu telefonu, nie? I to był porąbany moment, bo byliśmy już na miejscu. I to był moment, w którym powiedziałem sobie, spróbujmy. Co nam zrobią? No najwyżej nas nie wpuszczą. I nie wpuścili. <laughs> Faktycznie, sprzętem. Więc wróciliśmy do hotelu, oddaliśmy sprzęt i pojechaliśmy ponownie na koncert. Jedynym sprzętem, jaki mieliśmy do dyspozycji, był telefon. I tymże telefonem nagraliśmy wam kilka przebitek z koncertu. Powiedziałem sobie, chuj, trudno, telefon wystarczy. iPhony nagrywają dobre audio. Da radę.
Thank you guys for coming out tonight. Thank you so much. And I've been looking for someone to put up with my bullshit.
Teraz wystarczy tylko i wyłącznie poczekać, aż koncert się skończy i podejść do Posta w odpowiednim momencie. Całość koncertu była piękna. Akustyczna wersja najnowszych utworów gra na gitarze. 2 godziny pięknego wydarzenia, po czym Posty uciekł na backstage, który, jak się później okazało, znajdował się dokładnie w miejscu, w którym staliśmy po koncercie. To znaczy była taka barierka na balkonie i my tam sobie staliśmy, popijaliśmy sobie różne napoje i po jego koncercie nagle ochroniarze zaczęli zamykać bramkę, zamykając nas de facto w środku, więc w sumie mieliśmy jednego z większych fartów na świecie. Tak myślałem przynajmniej. Wiecie, zrobili backstage w miejscu, gdzie my normalnie staliśmy sobie. Tylko że to było tak bardzo pilnowane, że oni zrobili backstage na backstage'u, czyli odgradzając wszystkich tymi bramkami, odgrodzili nas również później, robiąc jeszcze mniejszą strefę w strefie. I w tej jeszcze mniejszej strefie właśnie znajdował się Posty. Nie no, powiedziałem sobie, kurde, jestem tak bardzo blisko, no dzieli mnie jedna barierka od tego, żeby to zrobić. Tak więc jak najgorsza subuwa, jak najgorsze grupi, stanąłem sobie z tym telefonem pod barierką, a naprzeciwko mnie stało czterech goryli. I teraz, żebyście mieli świadomość, ci goryle mieli z 2 metry, spokojnie. W sensie patrzyłem na nich w taki sposób. Wyglądali oni tak, tu macie foto jednego z nich. No i tak staliśmy, minęło pół godziny, minęła godzina, aż w końcu jeden z goryli postanowił się do nas odezwać i zapytał nas po angielsku bardzo uprzejmie: po chuj wy tu stoicie, to nie jest meet and greet, wypierdalać. Takie było jego pytanie. W tamtym momencie pomyślałem sobie, dobra kurde, nie udało się, ale byłem na zajebistym koncercie, zobaczyłem go, postałem, liznąłem trochę tego świata międzynarodowego, wyszedłem z tego pokoju w końcu zrobić cokolwiek innego niż granie w gry. Jest dobrze, życie jest piękne.
Jest wpyte.
No ale filmu nie mam, chuj, trudno, no zdarza się, nie wychodzi czasem, nie? No i odpuściłem i poszliśmy sobie po prostu posiedzieć tam na tej imprezce, pobawić się. Część osób zawinęła się do domu, generalnie została nas garstka, to już było około godziny drugiej, trzeciej. Wiecie, taki moment, kiedy impreza się już kończy, już wszyscy się zawijają, już jest tak puściutko i nagle zaczęli zbierać bramki.
W sensie te, które odgradzały Posta od nas, bo to już było, wiecie, moment, kiedy obsługa sobie zbierała takie rzeczy. A oni tam dalej stali. Ja mówię, kurwa, to jest jedyny moment, kiedy mogę to zrobić, nie? Nieważne, że było już bardzo późno, nieważne, że byłem bardzo zmęczony, lekko podchmielony, może to i lepiej, bo przynajmniej miałem więcej odwagi, ale mówię, chuj, robimy to. Podszedłem, idę, podchodzę, widzę, że ochroniarze się na mnie patrzą, wtedy wyjmuję telefon i udaję, że chcę zrobić sobie z nim zdjęcie. I odwrócił się. I to był moment, w którym postawiłem wszystko na jedną kartę. Wyjaśniłem mu, że przyjechaliśmy tutaj z Polski specjalnie na jego koncert, żeby nagrać ten film i że potrzebujemy fragmentów jego głosu do tego, żeby zrobić piosenkę. I jak się okazało, Postiemu spodobał się ten pomysł. Zapytał się, jak mam na imię i co takiego miałby nagrać.
David, we love you so fucking much, man. Keep kicking ass. We'll see you soon.
Can you sing something for you? Oh yeah.
Oh, David. Oh.
Siema, witam w segmencie filmu, w którym będziemy tworzyć piosenkę. Mamy sobie sampla, który brzmi tak.
Oh, David.
Tego oto sampla postanowiłem sobie troszeczkę spiczować w dół. Dodałem efekty. Jak sobie pomyślałem, z czym mi się kojarzy Post Malone, no i przekminiłem sobie, że na tamtym koncercie Posty grał na gitarze, więc postanowiłem pobrać sobie ze Splice'a sample gitary. Następnie sample ten pociąłem i zbudowałem intro. Postanowiłem sobie postawić na klasyczną trapową perkę, ale uznałem, że chciałbym zrobić lekkie przełamanie klimatu i w tym momencie zrobić coś innego. Będąc na koncercie już wiedziałem, że chciałbym oddać klimat całego koncertu w bicie. Sala, w której odbywało się wydarzenie, była salą taką, wiecie, bankietową, gdzie są wesela i uznałem, że musimy mieć coś takiego właśnie w tym klimacie, takiego pianinka. Po zrobieniu tego biciwa poprosiłem pewną osobę o nagranie mi wokali. Tekst musi w jakikolwiek sposób nawiązywać do Post Malone'a. Czy do tego, że gra na gitarze, czy do nowej płyty, czy do tego, że wydał swoje wino. Przynajmniej z 2-3 nawiązania muszą się znaleźć. Raperem, którego wybrałem do stworzenia tego wokalu, jest Mati Jeżyje. Osobiście muszę przyznać, że zrobił on naprawdę mega dobrą robotę.
Strasznie fajny beat, Jachu.
Żaden ze mnie rockstar jak Post Malone. Żaden ze mnie patol, ale w sercu szary blok. Muszę spalić wszystko, nim zapadnie zmrok. Pochłoną mnie dzisiaj melanż, jestem on the top. Góra, dół, góra, dół jak winda. Biorę buch, biorę buch, potem znikam. Puk, puk, puk do drzwi jak policjant. Mogę trafić do więzienia, bo skradłem się w myślach.
Ten fragment utworu jest dźwiękiem na TikToku, do którego możecie nagrywać swoje TikToki, ponieważ nasza piosenka, którą stworzyliśmy, ma swój własny układ taneczny.
Pochłoną mnie dzisiaj melanż, jestem on the top. Góra, dół, góra, dół jak winda. Biorę buch, biorę buch, potem znikam.
Puk, puk, puk do drzwi jak policjant. Mogę trafić do więzienia, bo skradłem się w myślach.
W opisie tego filmu znajdziecie link do dźwięku na TikToku. Najlepsze prace zostaną udostępnione i docenione. Cały utwór pojawi się jutro na moim kanale o godzinie 18:00. No i chciałem z całego serca polecić najnowszą płytę Post Malone'a. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie słyszał, jest ona dostępna na wszystkich serwisach streamingowych. Link będzie również w opisie.